Przyszliśmy jeść. W dzisiejszych czasach e, odpust to już chyba nie robi na nikim wrażenia. Taka niedzielka to ja rozumiem. Spotkania z rodziną, spotkania z przyjaciółmi, z najbliższymi. No, u sąsiada to się bawią. Rozpoczęcie wakacji. Stefan o poranku. <laughs> No i nie wstanę, no nie wstanę z tego łóżka, bo muszę go miziać. Już idziesz, już się zbierasz?
This might be right. Either you
Zaczynamy kolejnego vloga. Halo, dzień dobry. Przyszliśmy jeść. Do warzelni. Do warzelni smaków, do Wieliczki. Będziemy sobie świętować. Będziemy sobie świętować rodzinnie. Proszę o to Jolo Manolo.
be right. Either you feel it or you don't. Might give it a try, yeah. Our bodies collide. Baby, you're everything I want. Let's give it some time, yeah. Somebody told me I should hit and
<laughs> Dzień dobry, witajcie kolejnego dnia. Kolejny dzień, kolejne wyjście. Wczoraj posiedzieliśmy sobie, było bardzo miło. Zjedliśmy pyszne rzeczy, zaprosiliśmy świadka Antoniego z bierzmowania na pyszny obiadek. Posiedzieliśmy, piliśmy lemoniadę, jakieś tam, um, panowie jakieś tam piwko bezalkoholowe. <laughs> Więc fajnie posiedzieliśmy, pogadaliśmy, miło spędziliśmy czas. A dzisiaj, dzisiaj urodzinki, urodzinki najmłodszego członka rodziny jeszcze. E, więc jedziemy na urodzinki, a jeszcze mamy w planie skoczyć, e, zobaczyć co tam na odpuście naszym parafialnym. E, wysłałam Piotrka <laughs> zobaczyć, żeby zobaczył jak tam stragany, jak tam kramy, czy coś już jest, ale e, i oni, moja mama mówią, że jest mało, po prostu kilka tak symbolicznie porozstawianych, zresztą no w dzisiejszych czasach e, odpust to już chyba nie robi na nikim wrażenia, nie robi takiego wrażenia na pewno jak na nas. Jak byliśmy dziećmi, no to ja już miałam po prostu miesiąc przed odpustem, to ja już miałam całą listę spisaną.
Miałam całą listę spisaną, e, po prostu co sobie kupię i jakie pieniądze od kogo zgarnę z rodziny i co będzie po prostu kupowane na kasety, płyty, po prostu jakieś pierdoły, takie po prostu badziewie. No ale to, to, to z tego się po prostu cieszyliśmy, z tego był fun. Więc zobaczymy, co tam, e, co tam dzisiaj na odpuście, może, może jakiegoś cukiera kupimy, e, kupimy na wyjazd, w sensie e, tam urodzinowo. Urodzinowo coś może złapiemy jeszcze, jakiś prezencik, zobaczymy. Zobaczymy, że to się po prostu nie, nie zacznie zwijać. Nie ma podobno żadnej karuzeli, nie ma żadnej dmuchańców, skakańców. Dzisiaj upał też konkretny, trzydzieści parę stopni, więc no, te dzieci na tych skakańcach, dmuchańcach chyba się mogą zaparzyć.
And run. But they don't know, they don't know, they don't know.
Wszystkim dzisiaj gorąco. Pluszowemu kotowi też. Pluszowy kocie. O, gorąco. Tobie też gorąco, pluszowy kocie.
No. Nobody knows but us how we roll, how we roll. Nobody knows what we got but us, but us. Let them keep talking, let them believe that they know, 'cause they don't know, they don't know, they don't. Let them believe that they know, 'cause they don't know, they don't know, they don't. I feel so alive. When I'm with you, I'm on flight mode. You move me inside, yeah. Then we get disturbed. So many people let me know I should bounce from your world, yeah. Yeah, yeah. Somebody told me I should hit and run. But they don't know, they don't know, they don't know. Nobody knows but
Mamy cuksy na wynos. Zaniesiemy. I jeszcze co? Motora.
Jakiego?
Motora do, nasze, motora do naszego prezentu. Musisz odkleić cenę. I lecimy. Czy pyszną sałatkę trzeba doprawić, żeby miała super smak.
nobody knows but us how we roll, how we roll. Nobody knows what we got but us.
Się bawi.
Mieszać, mieszać.
Mieszamy, tak? Teraz Kacperek. Dobry? Pomidorek dobry?
Trzeba dosolić chyba. Mhm.
Siul. Tak. Siul to jest podstawa, to już nie ma. Musi być wszystko posolone, tak? Dokładnie.
Us, but us. Let them keep talking, let them believe that they know, 'cause they don't, no, they don't, no, they don't. Let them believe that they know, 'cause they don't, no, they don't, no, they don't.
Wrócili. Ale był dzisiaj gorąc. Gorąc to był dramat. Posiedzieliśmy. Było miło. Mały bąbelek pogotował. Robił sałatkę. Robił sałatkę. Ogarnął temat w trzy sekundy. Pyszny torcik. Fajne towarzycho. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy, pośmialiśmy się. No. Taka niedzielka to ja rozumiem. Spotkania z rodziną, spotkania z, z przyjaciółmi, z najbliższymi. E, później przyjechaliśmy do domu. Jeszcze posiedzieliśmy na zewnątrz trochę. Moja mama miała odpalonego grillka. Jest taka wyczochrana po prostu. Stałam w klimatyzacji, stałam w przewiewnych po prostu um, pomieszczeniach. Posiedzieliśmy, napiliśmy się wineczka. Pogadałyśmy, też miło spędziłyśmy czas. Taka niedzielka, taki odpust. Jutro można zaczynać nowy tydzień z nową energią. My tu mamy jeszcze do podlania kwiatki, bo cały dzień było naprawdę gorąco, trzydzieści jeden stopni. Było trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, no w słońcu pewnie jeszcze bardziej gorzej. Więc mamy do podlania kwiatuszki, podlejemy, troszkę się tu ochłodzimy, teraz fajnie wieczorkiem jest, można sobie po, po, pobyć, pobyć na zewnątrz, pobyć tutaj na balkonie. Więc pobędziemy sobie. O, Stefanek się odzywa. Pewnie głodny. Głodny jesteś? Stefan! Fajnie, już teraz jest chłodniutko. Fajnie chłodniutko i można sobie poleżeć.